Go! Cześć, cześć, dzień dobry. To znów ja. Przepraszam za zeszły tydzień. Było preski. Wiecie, to jest tak, że pomyślałam sobie, że może by preskę robić wieczorem. Bo w sumie jedenasta godzina to jest jedenasta godzina. No i tak gdzieś coraz częściej widzę, że ludzie robią live'y wieczorem. W okolicach dwudziestej, dwudziestej tam pierwszej. <clears throat> No i tak sobie też właśnie pomyślałam, że może zrobię preskę wieczorem. A potem wyobraźcie sobie, że tak się zajęłam czymś, chyba, chyba ogarniałam podcast, plus dzieci, plus różne rzeczy, że po prostu kompletnie mi z głowy wypadło. Jeżeli czekaliście, to przepraszam najmocniej, ale po prostu nie dałam rady. Preska zostaje na jedenastą we wtorek. Cokolwiek się nie będzie działo. Może rzeczywiście być trochę wtorków, w których preski news nie będzie. Ja się będę starać o tym mówić wcześniej, albo przynajmniej dać jakieś, jakąś informację. Natomiast, no tak jak mówię, ona zostaje na wtorek na godzinę jedenastą, ponieważ no jest jak jest, tak? No, to jest taki czas, kiedy mogę ją spokojnie ogarnąć. A trochę taki small talk na początku, jak zwykle. Widzę, że ktoś tam już ogląda. Bardzo proszę, jeżeli ktoś rzeczywiście już jest, to dać mi znać, czy słychać wszystko, bo ja przecież się tu nie umiem teraz <laughs> znaleźć na tej głupiej komórce. Już preska. Już sobie znajdziemy ten. Jest. I zaraz sobie sprawdzimy, czy wszystko jest ok. Na razie komentarzy nie mamy za bardzo, ale też i nie ma co komentować. Ja Was witam w ten wtorkowe przedpołudnie, bo to już w sumie nie poranek. Jest godzina jedenasta. Gdzież te nasze posty tutaj? Lecą czy nie lecą? Zdjęcia, posty gości, pokaż wszystkie. Filmy, ale to są stare, bo to jest dwudziesty. Dzisiaj mamy Preskę News numer dwadzieścia jeden. A i dzisiaj sobie poopowiadamy o trzech rzeczach, jak zwykle będą takie trzy drobne elementy. Słychać. Krzysztof, dzięki, po prostu uratowałeś mi życie, już nie będę tego szukać. Okej, okay, dzięki serdeczne. Więc tak, dzisiaj trzy elementy. Po pierwsze, coś, czego nie może zabraknąć, to oczywiście fakt, że w poniedziałek rusza konferencja. Konferencja, która się nazywa Jak żyć w necie. Konferencja jest online. W poniedziałek mamy wielkie boom, wielkie wow, wielkie ruszamy. Wszystko już powoli jest dopinane na ostatni guzik. Jeszcze mi tam spływają różne rzeczy, natomiast rzeczywiście wszystko już spinam, dopinam i właściwie żyję tylko i wyłącznie tym tematem. Dzisiaj na różowo, chociaż ja z różowo średnio, ale widzicie, preski tam z tyłu nie ma, bo przecież po weekendzie w Warszawie preska postanowiła się jeszcze pobujać trochę w samochodzie i po prostu zwyczajnie z niego nie wylazła, więc siedzi sobie tam spokojnie. <coughs> I dzisiaj pracuję z moim mężem w terenie, więc przykro mi bardzo, preski nie ma. Ona się w ogóle coraz częściej obija, ja nie wiem, czy, czy ja jej nie zacznę potrącać.
z jakiegoś wynagrodzenia. W każdym bądź razie, wracając do konferencji. Spływają rzeczy, spływają mi ostatnie jakieś szlify, ostatnie jakieś te, jeszcze jakieś drobiazgi od prelegentów głównie. W międzyczasie konferencja się sprzedaje, bilety są dostępne i już tutaj też wrzucę linka do komentarza, bo przecież po co go wrzucić do opisu, nie? Bo przecież kompletnie zapomniałam, że trzeba by opis zrobić, więc już wrzucam do komentarza. Więc bilety kupicie pod tym linkiem. Dlaczego warto? Dlatego, że, że po prostu warto. Że ja sama jestem pod wrażeniem tego, jacy fajni ludzie zgodzili się zostać prelegentami na konferencji. I to jakby biorąc pod uwagę całą rzeczywistość i wszystko, co się dzieje dookoła, tak? To jest pierwsza edycja tej konferencji. Nie ma porównania, nikt w ogóle nie wie, jak to wyjdzie, czy to nie wyjdzie. Te trzy miesiące temu, kiedy ja napisałam do ludzi, no to właściwie ja też nie jestem nikim super znanym, tak? Umówmy się, że może gdyby tą konferencję organizował Tomek Tomczyk, no to można by się, jakby wiadomo, czego się po nim, po, po, po człowieku spodziewać. Ja jestem kimś tam, kto wyskoczył trochę jak Filip z Konopi, wymyślił sobie taki projekt, zaprosił trochę ludzi, innych znałam, innych poznałam dopiero później, niektórych jeszcze w ogóle nie znam, natomiast ludzie się zgodzili i są to naprawdę fajne nazwiska, są to naprawdę bardzo fajne osoby, są to przede wszystkim praktycy i to jest dla mnie ważne. Po pierwsze praktycy swoich usług, swoich zawodów, a po drugie praktycy istnienia online i na tym mi zależało, żeby właśnie w konferencji było jak najwięcej osób, które się będą dzielić własnym doświadczeniem, a nie tym, co być może wyczytali w jakichś książkach. Więc jeżeli chcesz się swoim biznesem online zająć albo go rozpocząć, to myślę, że te trzydzieści parę prezentacji naprawdę bardzo dużo Ci rozświetli, bardzo dużo Ci pokaże i bardzo dużo Ci też pomoże na różnych etapach prowadzenia później tego biznesu, bo to jakby nie chodzi o to, żeby obejrzeć sobie to raz i zapamiętać, ewentualnie robić notatki, chociaż owszem, te bilety takie pięciodniowe, że, że dostęp jest od poniedziałku do piątku, one się też sprzedają. Dużo mniej, ale też się sprzedają, więc będą osoby, które będą siedzieć codziennie i oglądać po pięć prezentacji i warsztaty. Natomiast zachęcam do tego, żeby sobie kupić dostęp całoroczny i jeżeli rzeczywiście chcesz otwierać albo rozwijać biznes online, to wracać do tych treści, bo to jest mega ważne. Okej, chwila na kawę. Powinnam mieć jakiś dżingiel. Taki tidings. O, albo taki dzwoneczek sobie kupię. <laughs> Byłam teraz w Warszawie i tam w hostelu mieli taki dzwoneczek, taki ping, ping. <coughs> Z rzeczy merytorycznych pomyślałam sobie dzisiaj, że powiem o takiej wtyczce, która nazywa się Affiliates WooCommerce Lite. Dlaczego? Dlatego, że Bilety na konferencję są też sprzedawane w programie afiliacyjnym, to znaczy jest grono ludzi, któremu ja zaproponowałam, że jeżeli chcą się włączyć w promocję konferencji, a przy okazji trochę zarobić, to jak najbardziej gdzieś tam ich zachęciłam do tego, żeby się zarejestrowali jako partnerzy konferencji, jako afilianci. Każdy z nich ma swój unikalny link, dzięki któremu ja wiem, kto sprzedał, czy z czyjego polecenia przyszły osoby, które kupiły bilety. I teraz jakby postanowiłam się technicznie podzielić tym, co, jak to zrobić. Gdybyś kiedyś myślał, czy myślała o programie afiliacyjnym swoich produktów albo usług, to jest taka wtyczka, która właśnie nazywa się Affiliatas WooCommerce Lite. I ta wtyczka tak, zapewnia Ci jakby możliwość taką, że mogą się rejestrować osoby, które w WordPressie one wtedy dostają taką szczególną rolę, czyli właśnie afilianta. I te osoby później mają wygenerowany swój taki link do, do konkretnego tam, do konkretnych produktów albo w ogóle do wszystkich produktów, które są w WooCommerce. I jeżeli w ten link ich, jeżeli oni gdzieś udostępnią ten link na swoim blogu, na swoich fanpage'ach, gdziekolwiek, jeżeli udostępnią ten link i w ten ich link ktoś kliknie, to zapisuje mu się ciasteczko, dzięki któremu później WooCommerce i, i ta wtyczka, właściwie ta wtyczka rozpoznaje, że to jest człowiek z polecenia z tego linka. Brzmi dziwnie, ale wiesz, to chodzi o to generalnie, że jeżeli chcesz, żeby ludzie sprzedawali ci produkty, to zainstaluj tą wtyczkę, zrób z nich afiliantów, czyli polecających. Ustal, tam jest możliwość ustalenia sobie procenta, jakim się będziesz dzielić. U nas to jest sześćdziesiąt procent, więc sporo. Gdyby ktoś chciał dołączyć, miał społeczność i myślał, czy jakoś czuł, że z jego społeczności się ta konferencja przyda i chciał sobie tam parę groszy zarobić, to ja zapraszam. Więc ustawia się procent marży. Potem, co tam jeszcze? Wtyczka sama w sobie po instalacji pyta, czy stworzyć wszystkie strony, które są potrzebne. To są strony rejestracja partnerów, strony potem mojego konta, że ten partner może się tam zalogować i zobaczyć swoje statystyki, statystyki użycia tego linka, kliknięcia tego linka, statystyki poleceń, potem już zaakceptowanych transakcji i tak dalej. Jeżeli chodzi o samą rejestrację partnera, to też można ustawić, że albo rejestrują się automatycznie, albo jest zatwierdzany ręcznie, znaczy rejestruje się ktoś i trzeba go zatwierdzić.
No i to też zależy potem od Ciebie, tak? Jak, jak sobie to udostępnisz. Odnośnie samych poleceń, jeżeli już komuś ktoś udostępni taki link afiliacyjny, gdzieś tam ludzie będą w niego klikać i zacznie mu się naliczać, znaczy będzie to przypisane do niego, do jego konta w Twoim WordPressie, w Twoim WooCommerce, w tej, w tej wtyczce, to masz znowu potem też możliwość do decyzji, czy automatycznie ma być to zaakceptowane, czy też akceptować ręcznie. Przy czym akceptowanie ręczne jest o tyle jakby niewygodne, bo trzeba akceptować ręcznie, ale o tyle wygodne, że jeżeli nie przejdzie płatność online, to uwaga, wtyczka, jeżeli tego nie ustawisz na ręcznie, to wtyczka będzie Twojemu partnerowi jakby naliczać z automatu prowizję. Natomiast jeżeli ustawisz ręcznie, to wtedy sobie sprawdzisz, czy płatność online przeszła, czy tam, nie wiem, przelew przeszedł, jeżeli masz przelewy w sklepie i dopiero wtedy akceptujesz mu wypłatę później prowizji. Przy czym no, z płatnościami online tutaj się możesz zdziwić, ja też się zdziwiłam, ale właśnie przy okazji sprzedaży konferencji się okazuje, że to nie jest tak do końca, że płatności online zawsze przechodzą. Nie jest. Ja w tej chwili korzystam z DotPaya, bo z T-Payem, z dawnym Transferuj kropka p l się pożegnałam. Na okoliczność taką, że oni zechcieli sobie mnie weryfikować. I jak już zechcieli sobie mnie po, po raz kolejny weryfikować, to mnie o tym poinformowali mailem i tym samym zablokowali mi sprzedaż. O tym już nie poinformowali w mailu. Pamiętam, że się wkurzyłam niesamowicie, bo ludzie do mnie zaczęli pisać, że nie mogą kupić biletu. Oni w trakcie trwającej mojej kampanii wyłączyli mi sprzedaż. Więc z T-Payem się pożegnaliśmy w mało serdecznych i, i w mało przyjemnych okolicznościach. W zasadzie w tej chwili sobie przeszłam do DotPaya i okazuje się, że DotPay potrafi mieć zawiechy, to znaczy takie, że ludzie kupują bilety, te płatności gdzieś tam się zawieruszają i to nie jest zawsze z winy ludzi, bo czasem rzeczywiście tak jest, że ktoś tam coś kliknie, nie przejdzie coś tam. Czasem jest, że bank się zawiesi, ale zdarzyło się też, że płatności teoretycznie przeszły, w DotPayu mają taki dziwny status nowa, a w sumie tych pieniędzy nie ma, ani DotPay, ani ja. No i potem i tak się muszę kontaktować z ludźmi, więc wiecie, z tymi płatnościami online, no to tak uwaga, nie? Więc jeżeli już będziecie konfigurować sobie tą wtyczkę do afiliacji, to dobrze jest tam jednak ustawić ręczną akceptację, nie? Żeby później nie było niedomówień z afiliantami. Co tam jeszcze? Wtyczka, tak jak mówiłam, tworzy potrzebne podstrony, te, te których potrzebuje, natomiast ma też całe mnóstwo shortcodów. Więc jeżeli nie chcesz, żeby te podstrony tam rejestracji czy, czy tam wyglądały tak domyślnie, jak jest to we wtyczce, kiedy ona je utworzy, jeżeli chcesz, żeby to wyglądało trochę inaczej, to na przykład ja sobie tak zrobiłam, że skorzystałam z Elementora i w tym Elementorze po prostu sobie wklejam shortcody e, dotyczące tego, gdzie chcę, żeby coś tam było, nie? Jakby te układy stron robię sobie sama.
Co tam jeszcze właśnie? Akceptacja lub nie partnerów, akceptacja pieniędzy. I, no i tak jak mówię, jeżeli chcesz gdzieś tam poafiliować konferencję Jak żyć w necie, to to jest ostatni dzwonek, żeby się zgłosić. Nie wiem, albo tutaj pod live'em, albo po prostu napisz do mnie, Kasia Aleszczyk, <laughs> albo gdzieś tam, gdziekolwiek mnie złapiesz, czy na grupie, czy, czy ten, po prostu zwyczajnie się odezwij. Utworzymy sobie takie konto i spokojnie ten, i, i spokojnie będziesz mógł mi pomóc troszkę w promocji konferencji. A sześćdziesiąt procent to jest niegłupia kasa. I jeszcze jedno, gdybyś jeszcze ewentualnie dzisiaj chciał, czy chciała się decydować, czy w ogóle tak myślisz o tym, że się zdecydujesz na kupno biletu, to to też jest taki w miarę ostatni dzwonek, ponieważ dzisiaj ceny biletów wzrastają. One jeszcze chwilowo będą takie, jakie będą, znaczy po prostu muszę skończyć live'a, zrzucić ten film, wrzucić to na YouTube'a i tak dalej. Natomiast dzisiaj ceny na pewno wzrosną, więc jeżeli masz ochotę do konferencji dołączyć, to naprawdę nie ma co zwlekać. I jak one już dzisiaj wzrosną, tak już przez najbliższy rok będą takie same. Więc, bo do konferencji będzie można dołączać cały czas, natomiast no, to już będzie najdrożej, tak? To już będzie najdrożej i to już nie, nie będzie za bardzo rabatów. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o merytorykę. Mam nadzieję, że z wtyczki Affiliates będziecie korzystać, bo jest naprawdę fajna, łatwa w obsłudze. Przechodząc do WordUpów. Słuchajcie, martwi mnie trochę brak informacji o WordCampie. Na razie tylko jest informacja, że szukają ludzi do współpracy, szukają, yy, szukają, szukają. W ogóle by, była taka informacja, żeby się tam zapisywać na, już na newsletter, natomiast szukają, ekipa szuka ludzi do współpracy, więc gdyby ktoś chciał się wykazać, miał czas, to można się tam gdzieś na WordCamp Polska zgłosić i, i, i powspółpracować. Owszem, to trzeba mieć trochę czasu. To nie ma tak, że się zgłosisz i potem nic nie robisz, bo to rzeczywiście troszeczkę tam się trzeba zaangażować, im bliżej konferencji, tym bardziej. Natomiast troszeczkę mnie martwi, że jeszcze nie ma terminu, ale mam nadzieję, że będzie jakoś nie, nie lada moment. A przechodząc do WordUpów. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego maja i wyobraźcie sobie, że w piątek trzydziestego pierwszego będzie WordUp w Krakowie. O mały włos się nie zgłosiłam na prelegenta, ale jak przypomniałam sobie, że Boże, przecież ja mam potem po weekendzie konferencję, to stwierdziłam dobrze, że mam jednak trochę pamięci i aż takim wariatem nie jestem. Później w czerwcu na razie mamy zapisane tak, WordUp Lublin czwartego czerwca i piętnastego czerwca WordUp Trójmiasto. Więc jeżeli tam gdzieś mieszkacie, okolice Krakowa, Lublina, Trójmiasta, to macie takie spotkanka i można się tam gdzieś spotkać, pogadać o WordPressie, powymieniać doświadczeniami i tego typu rzeczy. No i wypić przede wszystkim coś fajnego w miłym towarzystwie.
Dobra, to by było mniej więcej na tyle. dwadzieścia minutek nam prawie minęło. Zapraszam za tydzień. Za tydzień to w ogóle będzie wielkie ła wiła, znaczy w sensie bardzo dużo się będzie działo, bo od poniedziałku, jak już ruszy konferencja, to naprawdę się dużo będzie działo, przynajmniej w moim <laughs> byciu w necie. To będzie bardzo intensywny czas, tak przynajmniej podejrzewam, ale postaram się preskę zrobić. Zobaczymy, jak to tam sobie wyjdzie. Na konferencję dalej zapraszam, tak jak mówiłam, jest po co i jest dla kogo, bo naprawdę bardzo fajni ludzie będą się dzielić swoimi doświadczeniami i swoją wiedzą. No i tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa. I gdzie jest to zakończ tu?